Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk edukacyjnie. Dzisiaj taki odcinek, powiedzmy, lodówkowy o wodzie w lodówce No Frost, mianowicie Beko NeoFrost RCNA366. Tutaj widzimy, woda nam się zbiera przy nóżce lewej, wycieka tutaj z lodówki co jakiś czas. Ja tutaj już półkę ściągłem, tą dolną. Ta woda zbiera się tutaj dokładnie. Widać tu. Ja może przybliżę. Woda wychodzi nam, o, przyciskając tą pokrywę plastikową, spod tej pokrywy. O, stróżka wody wylatuje tak naprawdę. I no tak to wygląda, że lodówka ma rok czasu. Tutaj mamy model rcna366E60ZXBN. Ta stróżka wody nam tutaj najbardziej z lewej strony wycieka tak naprawdę, przyciskając. O, alarm się już włączył. Ale tutaj przy lampce też to widać, że kropla wody. No i tutaj nam to ścieka w dół, wzdłuż kantu. No i tak to wygląda. Jakie są przyczyny? Ja może zamknę lodówkę, nie będę. Jakie są przyczyny? Najczęściej albo źle zamontowany parownik, skraplacz, który jest tam za tą ścianką plastikową, on się oladza. Najczęściej jest zapchany też odpływ wody, dziurka, która tam jest. Dziwne, że dopiero po roku czasu to się zrobiło, bo dużo użytkowników tych lodówek z tej serii mówi, że no już w krótkim czasie ta woda się zaczyna zbierać i wylewać, także tak to wygląda. No będzie to zgłoszone najprawdopodobniej, ja to poobserwuję jeszcze z tytułu rękojmi czy gwarancji do naprawy, no, do udrożnienia tego odpływu z tyłu, który jest za tą ścianką plastikową, no albo do jakiejś innej naprawy. Może też być problem de facto z rozmrażaniem tak naprawdę, ale tutaj woda wychodzi, czyli parownik się odmraża, tak jakby wychodzi nam woda, także tak to wygląda. <clears throat> Woda nam tutaj kapie <clears throat> z tą szczeliną po uszczelce zlatuje nam na dół i tutaj się robi taka mała kropla, no albo zamarza nam tam w środku, w zależności jaka temperatura jest ustawiona, jakie są warunki.
Także to było na tyle odnośnie objawów, przyczyn. Najczęściej to jest ten zapchany odpływ z tyłu. <clears throat> Aczkolwiek w innych lodówkach no frost no tego nie ma, no bo nie ma tego drugiego skraplacza u góry, który jest w chłodziarce. Tutaj mamy neofrost z Beka, także tak to wygląda. Także to było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Pozdrawiam.